Bart098. Dzisiaj nagramy odcinek z Vapirez, wampirów. Więc no, może dwie arenki nagramy, tylko żebyśmy nie byli wampirem, bo nie cierpię. Wolę sobie biegać z ludźmi, albo jak będziemy, to ich skosimy, proste. My będziemy super wampiry. A właśnie dzisiaj oglądałem fajny film, bo jak dobrze pamiętam, bo oglądałem dzisiaj na Incie. Bardzo fajny film, Mroczne Cienie, jak dobrze pamiętam. O Collinsach. Tak, nazwisko pamiętam, tylko nie pamiętam tytułu filmu. Więc wiecie, <laughs> jest słabo. Przy okazji mogę wam podać może podam na pewno wam IP tego serwera. Ale nie chcę, żeby nic... Zawsze jak ktoś mi się... Co? Skinę od Eltiego. Nie, nie Eltiego, tylko... Nie pamiętam niku. Neblot. <laughs> No, tak. Jest ktoś jakiś youtuber? Nie ma. Jakiś dziwny nick. Ha, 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 ha. Baćcie się. Ha, ha, ha. Więc wiecie. O nie, znowu. A pokażę wam super skok. Let jump. Patrzcie, patrzcie się, mam 30 FPS-ów, to dobrze. Widzieliście, to było fajne. Fajne. I patrzcie, zrobię to jeszcze. Wow. Nie chcę być wampirem. To idę do naj. Idę tam. Idziemy za mną. Ja jestem cheater. Kieruję się moimi strzałeczkami. Czyli, że tu wyjdziemy poza mapę, będziemy być duchami. Wyłączamy. Włączamy? Włączamy. Idziemy do tego domku. To jest najdalszy domek. Chcę tam wyjść na górę. Jak tam się wychodziło? Pamiętam taką mapkę. Aha, no, tamtędy. No ja się tu schowam, bo kiedyś tu grałem. To się zawsze chowałem. To jest prawie najlepsza kryjówka na świecie. No w kościele to jest znana, tu bardzo dobrze znana, bo każdy prawie się tam chowa. Więc tu jest najlepsza na świecie. Dlaczego? Ło, jesteśmy tutaj. Spoko. I gdzie my byliśmy? Nie wiem. Idziemy tu? Aha, to taki balkonik. Tylko się pozwolę się. I idziemy tutaj.
Szkoda, że to się nie da. Na spacji. I co bierzemy? Bierzemy kurczaka. Lubimy kurczaki. Oczywiście, że lubimy. Będziemy tu czyhać na ludzi. Idziemy spać. Tak się można spać. Tu jest Vapirez. Czekaj. Ile jest żywych? 6 żywych, 10 wampirów. Więc jest 5 żywych oprócz mnie. Kupię sobie lepiej chyba mieczyk. Bo będzie źle. Za 10, to może za 50, za 30 ten. Ogień. Tak się ułożymy. I czekamy. Mamy 5 złota, więc jak coś, to drewniany mieczyk. Czy jak coś to mamy. Weźmiemy najpierw ten, później ten, później ten. Haha. Jak coś, to ich pokonamy. Nie, nie, musimy zrobić. Czekaj, silny. Więc będziemy tu kampić, bo być. Ja <laughs> lubię się bić, tylko po prostu nie chcę szybko dedać. Chcę być ostatnim człowieczkiem. I to mogę być ja. Mnie nie znajdą, bo mnie nie znajdą, bo nic nie znajdzie mnie, bo nikt nie znajdzie mnie. Nikt nie znajdzie mnie, nikt nie znajdzie. Zostawcie lajka i subskrypcję, żeby mnie nikt nie znalazł. Bo nie mnie nikt nie znajdzie, ty jestem ostatnim żywym. <laughs> Tak. Nigdy mnie nie znajdą. Jak coś, to ich podpalę. Ha, ha, ha. Haha, nigdy mnie nie znajdzie. <laughs> Ha, ha. No właśnie. <laughs> No więc nikt nas tu nie znajdzie. Więc widzicie, czemu nikogo nie ma. Tu nawet Barta, tu nie ma Barta, tu nie ma, nie ma. Poddajcie się. Napiszę po się. Poddać się. Mają się poddać. Poddać się. No mocniej.
Oszukuję, oszukuję, jestem oszust. Tak. Bardzo zdradziłem, powiedz mi, gdzie jesteś. Pomogę ci, bo jestem człowiekiem. <laughs> Nie. Jesteś. Kto jest tym żywym? Jo. Ja sobie tu mogę posiedzieć. A oni sobie przegrają. Tak, tak. Trwa 40 sekund. Ha, ha, ha. Gdzie jesteś? Pan. Ja. Ha, ha, ha. Jam jest ostatni żywy. Poza mapą Jam jest ostatni żywy. Jak mnie znajdą, to dedniemy. 45 zł. Będzie 50, kupimy sobie, wiecie, zbrojkę. Wolę kit. Strzelają mnie. Mój pies się boi, słyszycie? Więc wiecie. Ale wygramy, wygramy jak nic, bo mnie nie znajdą. A co jest w kopalni? Ja nie, bo ja jestem tym ostatnim człowiekiem, to mnie... Jestem daleko. Nie ma mnie w kopalni. To na górze. Górze. Górze?
What the fuck? Wygramy to. To prosta rzecz. Wygramy to. To polska nuta. Proste, że wygramy to. Kto we mnie wierzy, niech zostawi lajka pod tym odcinkiem. Jeszcze jak są zenchantowane? Już nie mam enchantów. Spoko, będziemy się tymi bronić. Hi, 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 strzelają. Najpierw ich Spire Aspect. Tak, tak, znalazłem, znalazł mnie, znalazł mnie, znalazł mnie, znalazł mnie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie kaman. Jeszcze podjeram. <laughs> Jeszcze 5 wody. Trwać. Chciałbym zobaczyć te petardy, ale nie mogę, wolę nagrywać. Ale grać z wami, bo mnie zabiją. Na spację. I zobaczmy mnie, lol. Nie. Nie. Tak. Spoko. Co jest w powietrzu? Tak. Lol. To nie ten. Jala. Czy zobaczmy, co możemy zakupić? Złote jabłko, proste. Złote jabłko już wiemy, jak tu przyjdą. Zaraz przegrają. To koniec, poddaj. Nie, nie, kto mnie bije, kto mnie bije, kto mnie bije? Fuck, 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 fuck.
Tunel, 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 skaczę, skaczę, skaczmy, skaczmy, to nie przegramy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie, on jest niewidzialny. Nie, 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 zrobię coś takiego. O, tak. Nie złapiesz mnie, a wcale nie. Jestem antycheatuch. Fuck, fuck, fuck! Fuck! Nie, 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 nie. To było nie fair. Nie! Tą wspaniałą grą zakończymy dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i co wszystko chcecie.